Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku. Chciałam dla Was przygotować taki piękny, wiosenny odcinek, ale pogoda jaka jest, każdy widzi, jest szaro, buro, pada. Ja na dzisiaj zaplanowałam sobie pikowanie selerów korzeniowych i selerów naciowych, a że jest właśnie tak ciemno i buro, to pomyślałam, że poruszę kwestię problemu, z którym boryka się większość ogrodników, a mianowicie z problemem powyciąganych rozsad. Dlaczego nasze rośliny się wyciągają? Jak temu zapobiegać i co zrobić, kiedy już są wyciągnięte, jak możemy je ratować. To wszystko dzisiaj. Zapraszam Was na ten odcinek. Rośliny do wzrostu potrzebują trzech rzeczy: słońca, ciepła i wody. Mieszkamy w takim klimacie, że tego światła naprawdę jest mało. Zwłaszcza ten rok, taki jakiś ciemny, naprawdę styczeń, luty było bardzo mało światła i jeszcze mniej tego światła wpada do naszych mieszkań. Większość ogrodników ma problem z tym, że rośliny zaczynają się wyciągać w poszukiwaniu właśnie tego światła. A jeszcze najgorzej to jest, kiedy mamy pod parapetem grzejnik, który daje dosyć taką wysoką temperaturę od dołu tym roślinom i brakuje tego światła, wtedy one po prostu podpędzone temperaturą zaczynają mocno się wyciągać w kierunku słońca. Większość z nas nie jest w stanie zapewnić w mieszkaniu roślinom prawidłowego nasłonecznienia. Zawsze któreś rośliny, które są dalej od okna, zaczną się wyciągać mniej lub bardziej. Ja wszystkie moje rozsady trzymam w domu. Mam w zasadzie dwa parapety. Pod żadnym z nich nie mam grzejników, ponieważ mam ogrzewanie podłogowe. Są to okna południowe. Jedno znajduje się w łazience, drugie w kuchni i po prostu ratuję się tym, że mam zrobione regały i te sadzonki stoją piętrowo. Dlatego najszybciej, jak to tylko jest możliwe na dworze, wynoszę sadzonki właśnie do tunelu foliowego, gdzie jest pełne nasłonecznienie, ewentualnie na dwór już do hartowania.
Tunel nie jest ogrzewany, dlatego sprawdzam, monitoruję temperaturę, no i po prostu wędruję z tymi kuwetkami. Codziennie rano je wynoszę i wieczorem wszystkie zabieram do domu. Ale musicie też pamiętać o tym, że są rośliny chłodnolubne. Są to wszelkiego rodzaju kapusty, kalarepy, kalafiory, brokuły, cebule, szczypiory, pory, które po prostu nie lubią przebywać w domu. Jest im tam za ciepło i one wtedy właśnie wystrzeliwują do nieba. Dla nich najlepsza jest właśnie taka optymalna temperatura w tunelu foliowym, ale też trzeba pamiętać, że kiedy pojawia się przymrozek, należy je przykrywać. Dlaczego unikamy wyciągania rozsady? Ponieważ takie wyciągnięte sadzonki są takie po prostu liche, są cienkie, one gorzej się adoptują po przesadzeniu i potem w gruncie mają mniejsze szanse na przetrwanie. Dlatego na przykład pilnujemy czasu siewu różnych roślin po to, aby zapewnić im optymalną dawkę światła, tak żeby te rośliny się nie powyciągały. No bo jeśli wysiejemy za wcześnie, na przykład takie pomidory, wysiejemy sobie w połowie stycznia albo pod koniec stycznia i nie zapewnimy im odpowiedniego naświetlenia, odpowiedniej temperatury, no to one po prostu zrobią się takie długie, cienkie, wiotkie, wybujałe, zaczną się kłaść i to już nie jest dobra rozsada. Pierwsze, co musimy zrobić, to przyjrzeć się swoim warunkom, jakie posiadamy i dopasowywać termin siewu i uprawę roślin do warunków, jakie po prostu mamy. Więc jeśli już zdecydowaliśmy się na wysiew warzyw w naszym mieszkaniu, to co możemy zrobić, aby ta rozsada się nadmiernie nie wyciągała? Ja stosuję dwie metody, które naprawdę fajnie mi się sprawdzają. Po pierwsze, podnoszę sadzonki do góry, tak żeby nie stały bezpośrednio na parapecie, tylko były wyrównane z szybą. Ponieważ pamiętajcie, że ta rama, ona ograniczy Wam po prostu słońce. Jeśli te roślinki są takie maleńkie i one stoją jeszcze przysłonięte tą wielką okienną ramą, no to to światło do nich na pewno nie dotrze. Do tego po prostu wszystkie sadzonki codziennie obracam, tak żeby ta roślina miała światło z każdej strony i nie była w stanie po prostu na jedną stronę wyrosnąć do nieba. Także jak one są obracane w każdą stronę codziennie lub co 2 dni, no to one ładnie się prostują i wtedy aż tak mocno nie wyrastają na tych łodygach. A co zrobić, kiedy nasza rozsada już się wyciągnęła i mamy takie sadzonki, których po prostu nam szkoda i zastanawiamy się, czy jeszcze coś można z nimi zrobić. Pokażę Wam zaraz na przykładzie selerów, które chcę dzisiaj pikować. One nie są bardzo wyrośnięte, bardzo wyciągnięte, ale jednak no tutaj niektóre te sadzonki trochę poszybowały. Również mam taką sałatę, która poszybowała też w kosmos. W bardzo wielu przypadkach jesteśmy w stanie uratować je poprzez pikowanie. Na przykład papryki czy pomidory. Tu przy pikowaniu wkopujemy je pod same liście. One w ten sposób nabierają mocy, ponieważ z łodygi wypuszczają korzenie przybyszowe. I większość roślin jesteśmy właśnie w taki sposób w stanie odratować, po prostu wsadzając je pod same liście, całą tą wyrośniętą łodygę po prostu zakopując w ziemi. Poza pikowaniem musimy pamiętać o tym, żeby taką rozsadę jak najwięcej naświetlać, czyli jak tylko jest możliwość, wynosimy je na dwór, wynosimy je na balkony, wynosimy je do szklarenek, do inspektów, tak żeby tego światła zewnętrznego było jak najwięcej, bo naprawdę rośliny im dłużej siedzą na tych naszych parapetach, to się męczą. Są rośliny, których nie jesteśmy praktycznie w stanie odratować po wyciągnięciu się. I są to wszystkie dyniowate, czyli ogórki, dynie, cukinie, patisony, arbuzy. Te rośliny nie znoszą przesadzania, ich nie pikujemy, wysadzamy je do pojedynczych doniczek we właściwym czasie. Jeśli wysadzimy je zbyt wcześnie, to one po prostu wypuszczą takie długie, wiotkie łodygi i nic z nimi nie zrobimy. Roślin dyniowatych jak ogórków nie pikujemy. Później z doniczek przesadzamy je już bezpośrednio do ziemi, żeby jak w najmniejszym stopniu ingerować w bryłę korzeniową. Dlatego nie wysiewajcie ogórków zbyt szybko na rozsady. Optymalny termin to jest taka połowa kwietnia, jeśli ogórki idą do gruntu. Jeśli macie tunele lub szklarnie, no to wtedy na początku kwietnia możecie taką rozsadę sobie sporządzić i ona po wypuszczeniu kilku liści właściwych od razu musi być przenoszona do tunelu, tak żeby tego światła miały naprawdę bardzo dużo i się nie zdążyły wyciągnąć. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek będzie dla Was pomocny. Dziękuję Wam za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym odcinku już wiosną.